Rozdział 7. Poirot płaci długi. Kiedy wychodziliśmy z gospody pod herbem Styles, Poirot położył mi dłoń na ramieniu i wolno odprowadził na bok. Zrozumiałem. Czekał na przybyszów ze Scotland Yardu. Pojawili się niebawem. Mój przyjaciel podszedł do nich i zagadnął niższego. Zapewne nie przypomina pan mnie sobie, panie inspektorze. Pamiętam doskonale. Pan Poirot, zawołał Japp i zaraz zwrócił się do towarzysza. Opowiadałem ci o panu Poirot, prawda? Współpracowaliśmy w 1904 roku. Chodziło o tego fałszerza pieniędzy Ebecombiego. Nakryli go w Brukseli. Dobre były czasy, co? Zerknął wymownie na małego Belga. A pamięta pan barona Altare? To było coś dla pana. Cwaniak kołował policję w połowie europejskich krajów. Przygwoździliśmy go w Antwerpii. Dzięki panu Poirot. W trakcie serdecznych wspomnień podszedł bliżej i Poirot przedstawił mnie inspektorowi Jeppowi, a ten z kolei zaprezentował nas obu nadinspektorowi Summerhayowi. Nie muszę pytać, co panowie tu robią, powiedział Poirot. Nie musi pan. Japp mrugnął znacząco. Sprawa czysta, że się tak wyrażę. Różnimy się w poglądach, odparł poważnie Poirot. Jak to? Obruszył się Summerhay. Jasna jak słońce, facet złapany prawie na gorącym uczynku. Dziwi mnie tylko, że mógł być taki głupi. Tymczasem Japp spoglądał przenikliwie na małego Belga. Nie tak ostro, Summerhay, powiedział. Pana Poirota znam od dawna i niczyjego zdania nie cenię wyżej. Jak Bóg na niebie, chowa pan coś w zanadrzu, prawda, monsieur? Istotnie, uśmiechnął się Poirot. Udało mi się sformułować pewne wnioski. Summerhay miał nadal sceptyczną minę, lecz Japp nie odrywał wzroku od mojego przyjaciela. Wreszcie odezwał się znowu. Jak dotąd oglądaliśmy i oglądamy całą historię tylko od strony zewnętrznej. W podobnych sprawach, kiedy morderstwo staje się niewątpliwe dopiero po rozprawie u koronera, mamy zawsze sytuację niekorzystną. Rzecz najważniejsza to być wcześnie na miejscu zbrodni. Pod tym względem Poirot dostał fory. Nie zdążylibyśmy nawet dzisiaj, gdyby w Styles nie przebywał pewien obrotny lekarz. Dał nam cynk za pośrednictwem pana Wellsa. Pan Poirot był na miejscu od pierwszej chwili. Nic dziwnego, że zdołał pan wyciągnąć już pewne wnioski. Z przebiegu rozprawy wynika niezbicie, że Inglethorpe otruł żonę. Każdemu, kto napomknąłby o innym rozwiązaniu, roześmiałbym się w nos. Każdemu, ale nie panu.
Zdziwił mnie, przyznaję, werdykt. Myślałem, że to będzie od razu morderstwo z premedytacją dokonane przez niego. I tak by chyba werdykt brzmiał, gdyby nie koroner. Miałem wrażenie, że hamuje zapędy przysięgłych. Mimo to pewnie ma pan w kieszeni nakaz aresztowania Ingletopa, bąknął mój przyjaciel. Wyrazistą twarz Jeppa przesłoniła nieprzenikniona sztywność urzędowego chłodu. Może mam, może nie mam, padła odpowiedź. Bardzo mi zależy, proszę panów, żeby ten człowiek nie został aresztowany, podjął Poirot z namysłem. Dobre sobie, obruszył się znów Summerhay. Jebb spojrzał na małego Belga, zrobił komicznie zakłopotaną minę. Nie mógłby pan puścić więcej farby, Poirot? Od początku był pan na miejscu. Widzi pan, Scotland Yard nie lubi się mylić. Zdaję sobie z tego sprawę, odparł z godnością mój przyjaciel. Cóż, możecie wykorzystać nakaz i aresztować Ingletopa, ale nie przyniesie wam to chwały. Sprawa upadnie, rozumie pan? O tak. Znacząco pstryknął palcami. Jebb spoważniał. Summerhay burknął coś z powątpiewaniem, natomiast ja oniemiałem z wrażenia. Mogłem jedynie podejrzewać, że Poirot oszalał. Jebb sięgnął po chusteczkę. Otarł zroszone potem czoło. Widzi pan, Poirot, podjął. Osobiście wierzę panu na słowo, ale moi zwierzchnicy mogliby zapytać, co mi u licha strzeliło do głowy. Nie zechciałby pan zdradzić się z czymś więcej? To się da zrobić, odrzekł mały Belg po krótkim namyśle. Nie mam ochoty, przyznaję. Lubię mieć wolne ręce, pracować w cieniu, ale ma pan słuszność. Nikt nie przyjmie za dobrą monetę słowa belgijskiego policjanta, którego wielkie dni minęły. A Inglethorpe nie może być aresztowany. Postanowiłem nie dopuścić do tego. Świadkiem tu obecny Hastings. Czy zaraz wybierają się panowie do Styles Court? Za pół godziny. Najprzód chcemy porozmawiać z koronerem i lekarzem. Niech będzie. Wpadnijcie do mnie po drodze. Ostatni dom w osadzie. W Styles Court pan Inglethorpe przedstawi, a jeżeli nie zechce, co uważam za bardzo prawdopodobne, ja przedstawię dowody, w których obliczu nie da się spreparować oskarżenia przeciwko niemu. Zgoda? Zgoda, odparł inspektor. Dziękuję panu Poirot w imieniu Scotland Yardu, chociaż zastanowił się do diaska. Na razie nie widzę żadnej luki w przewodzie dowodowym. Nie wyobrażam jej sobie. Ha! Pan był zawsze cudotwórcą, więc za pół godzinki, Poirot.
Detektywi odeszli śpiesznie. Summerhain miał na twarzy uśmiech niedowierzania. I co, mój drogi? Zawołał Poirot, nie dopuszczając mnie do głosu. Jak ci się to podoba? Mon Dieu! W czasie rozprawy przeżyłem niejedną gorącą chwilę. Nie mogłem przeczuć, że ten facet tak się zatnie, że nie powie nic. Co za kretyńska polityka. Nie taka znów kretyńska, jak inaczej mógł się bronić, jeżeli zarzuty przeciwko niemu są prawdziwe. Tylko milczeniem. Jak mógł się bronić? Na 1000 bardziej pomysłowych sposobów. Przypuśćmy, że ja popełniłem to morderstwo. Z pewnością wykombinowałbym 7 rozmaitych historyjek, stokroć bardziej przekonywających niż tępe zaprzeczenia. Nie byłem w stanie pohamować śmiechu. Mój drogi, ty potrafiłbyś wykombinować 70 takich historyjek, ale mówmy poważnie. Wbrew wszystkiemu, co powiedziałeś detektywom, teraz chyba nie wierzysz w winę Alfreda Ingletopa. Dlaczego mówisz teraz? Nic się przecież nie zmieniło. Z zeznań wynikły poszlaki absolutnie niezbite. Właśnie. Zanadto niezbite. Minęliśmy furtkę domu zamieszkałego przez Belgów. Właśnie. Zanadto niezbite. Ciszej, jak gdyby do siebie, powtórzył Poirot na dobrze znajomych schodach. Rzeczywiste poszlaki bywają zawsze mętne, niedostateczne. Trzeba je sondować, przesiewać, a tutaj wszystko gra. Mój drogi, poszlaki zmajstrowano chytrze, tak chytrze, że robota minęła się z celem. Jak to rozumiesz? Widzisz, mon ami, trudno obronić się przeciwko podejrzeniom nieuchwytnym i mglistym. Tym razem jednak zbrodniarz zacisnął sieć tak mocno, że jedno cięcie łatwo wyzwoli Ingletopa. Umilkliśmy obaj. Słuchaj, Hastings, podjął po chwili Poirot. Przyjmijmy następujący punkt widzenia. Zakładam, że ten człowiek postanowił otruć żonę. Dotychczas zawdzięczał wszystko swojemu sprytowi. Stąd wniosek, że stanowczo nie może być skończonym głupcem. Musi mieć trochę oleju w głowie. Więc jak sobie wyobrażasz, że śmiało wchodzi do miejscowej apteki i pod własnym nazwiskiem kupuje strychninę? Że opowiada przy tym o otruciu psa, co przy konfrontacji zeznań musi okazać się kłamstwem? Nie podaje trucizny przy pierwszej sposobności. Nic podobnego. Czeka do następnego dnia i po południu urządza awanturę z żoną. O kłótni wiedzą wszyscy domownicy, więc naturalnym rzeczy porządkiem skieruje swoje podejrzenia przeciwko niemu. Nie myśli o obronie, nie stara się o alibi, jakkolwiek wie, że pomocnik aptekarski złoży obciążające zeznania.
Mój drogi, nie wymagaj ode mnie wiary w tak bezbrzeżną głupotę. Tylko szaleniec w samobójczych zamiarach mógłby zachować się w podobny sposób. Mimo wszystko nie rozumiem dotąd, ja także nie rozumiem. Przerwał mi mały Belg. Ja, Herkules Poirot. Jeżeli sądzisz, że Inglethorpe jest niewinny, jak wytłumaczysz fakt, że kupił strychninę? Nad wyraz prosto. Wcale jej nie kupił. Przecież Mace stwierdził jego tożsamość. Bardzo przepraszam. Mace widział mężczyznę z czarną brodą, taką jak broda Alfreda Ingletopa, w okularach, takich jak okulary Alfreda Ingletopa i ubranego w podobnie zwracający uwagę sposób jak Alfred Inglethorpe. Żadnym cudem nie mógł rozpoznać osoby, którą zapewne widywał tylko z daleka. Pamiętaj, że Mace, jak sam powiedział, mieszka w Styles od 2 tygodni, a dostawcą pani Inglethorpe był od dawna Coote, aptekarz z Tadminster. Więc jesteś zdania, mój drogi. Przypominasz sobie dwa ważne punkty, o których wspomniałem w swoim czasie? Chwilowo zostawimy pierwszy w spokoju. Jaki był drugi? Fakt, że Alfred Inglethorpe ubiera się dziwacznie, ma czarną brodę i nosi okulary. Nie inaczej. Załóżmy, że ktoś chce się podszyć pod Johna albo Lawrence'a Cavendisha. Czy łatwo mu to przyjdzie? Nie, odpowiedziałem po namyśle. Oczywiście zawodowy aktor. A czemu przyjdzie mu to niełatwo? Przerwał Poirot. Powiem ci, przyjacielu, bo nie noszą zarostu. Ucharakteryzowanie się na jednego z nich wymagałoby genialnych zdolności aktorskich i bez wątpienia jakiego takiego podobieństwa. Całkiem inaczej przedstawia się sprawa w przypadku Alfreda Ingletopa. Dziwaczny ubiór, broda, okulary przesłaniające oczy – oto podstawowe cechy jego powierzchowności. Do czego przede wszystkim zmierza zbrodniarz? Chce odwrócić od siebie podejrzenia. Jak to uczynić? Najłatwiej obciążając kogoś innego. W danym przypadku kozioł ofiarny sam narzucał się w sposób oczywisty. Nie ulegało wątpliwości, że wszyscy łatwo uwierzą w winę Alfreda Ingletopa, że podejrzenia zwrócą się przeciwko niemu. Jak je utwierdzić? Preparując konkretny dowód, taki na przykład jak zakup strychniny. Przy charakterystycznym wyglądzie Alfreda Ingletopa nie nastręczy to większych trudności. Pamiętaj, mon ami, Mace nigdy nie rozmawiał z Ingletopem. Skąd mogło mu przyjść na myśl, że ktoś przebrany za Ingletopa z jego brodą i w jego okularach nie jest mimo wszystko Alfredem Ingletopem?
Dar wymowy przyjaciela prawie mnie przekonał. Mogło tak być, bąknąłem. Dlaczego jednak ten człowiek nie chciał powiedzieć, gdzie się obracał w poniedziałek o 6 wieczorem? Właśnie. Dlaczego? Aresztowanie zapewne rozwiązałoby mu język, ale teraz nie chcę na to pozwolić. Wolę go przekonać, w jak groźnym znalazł się położeniu. Niewątpliwie jest łajdakiem. Jeżeli nawet nie otruł żony, ma jakieś niezależne od morderstwa nikczemne powody, by nie ujawniać swoich spraw. Co to może być? Szepnąłem niepewnie. Chwilowo byłem skłonny podzielić zapatrywania przyjaciela, chociaż w istocie sądziłem, że najprostsze metody dedukcji są najwłaściwsze. Nie domyślasz się? Zapytał Poirot z uśmiechem. Nie, a ty? W swoim czasie miałem pewien drobny pomysł, jak się okazało, trafny. I nic mi nie mówiłeś? Podchwyciłem tonem wyrzutu. Bardzo przepraszam, mon ami, ale nie darzyłeś mnie zaufaniem. Powiedz, ożywił się znacznie, rozumiesz teraz, że nie należy go aresztować? Zapewne, przyznałem bez przekonania, bo w gruncie rzeczy nie obchodził mnie los Alfreda Ingletopa i byłem zdania, że warto by mu napędzić stracha. Poirot, który przez cały czas obserwował mnie bacznie, westchnął głęboko. Mniejsza z tym, mon ami. Zmienił temat. Niezależnie od pana Ingletopa, co sądzisz o rozprawie? Wygląda mniej więcej tak, jak przewidywałem. Nic szczególnego nie zwróciło twojej uwagi? Bezwiednie przyszła mi na myśl Mary Cavendish, więc zagrałem na zwłokę. Co mianowicie? Co? Bodaj Lawrence Cavendish i jego zeznania. A Lawrence, podchwyciłem z uczuciem ulgi, wcale mnie nie zaskoczył, zawsze był nerwowy, nieobliczalny. Nie wydało ci się dziwne jego twierdzenie, że pani Ingletop mogła otruć się przypadkowo środkiem wzmacniającym, który stale przyjmowała? Nie bardzo. Lekarz wyjaśnił, że to niemożliwe, ale laik łatwo mógł wpaść na taki pomysł. Pan Lawrence nie jest laikiem. Sam mi mówiłeś, że studiował, czy nawet ukończył medycynę. Tak, przyznałem zbity z tropu. Nie wziąłem tego pod uwagę. Istotnie dziwna sprawa. Od samego początku jego zachowanie jest dziwne. Spośród domowników tylko on jeden powinien rozpoznać objawy zatrucia strychniną i tylko on obstawał uparcie przy koncepcji naturalnej śmierci.
Gdyby to pan John... Ha, prosta sprawa. Brak mu wiedzy fachowej i z natury jest pozbawiony wyobraźni, ale pan Lawrence? Nie, mój drogi. Albo dziś wystąpił z hipotezą, którą musiał uważać za niedorzeczną. Jest nad czym pomyśleć, mon ami. Zakończył Poirot, ja zaś przyznałem mu słuszność. Albo pani Cavendish podjął. Druga osoba, która nie chciała powiedzieć wszystkiego, co jej było wiadome. Co sądzisz o jej zachowaniu? Czy ja wiem? Trudno przypuścić, by osłaniała Alfreda Ingletopa. Na to jednak zakrawa. Szczególna historia. Jedno jest pewne. Z poufnej rozmowy słyszała znacznie więcej, niż zgodziła się powiedzieć. Cóż, to chyba ostatnia osoba, którą można by podejrzewać o świadome podsłuchiwanie. Z pewnością. Ale jej zeznanie o czymś mnie przekonało. Ja się myliłem, nie Dorcas. Kłótnia istotnie miała miejsce wcześniej, około 4:00, jak ona twierdziła. Ze zdziwieniem spojrzałem na małego Belga. W żaden sposób nie mogłem uchwycić drogi jego rozumowania. Tak, tak, podjął. Wiele zastanawiających szczegółów wyszło dziś na jaw. Weźmy doktora Bauersteina. Dlaczego nie spał i był kompletnie ubrany o 5:00 nad ranem? Jestem zdumiony, że nikt się tym nie zainteresował. O ile mi wiadomo, doktor Bauerstein cierpi na bezsenność. Powiedziałem bez przekonania. To bardzo dobre i bardzo złe wyjaśnienie. Pokrywa wszystko, ale niczego nie tłumaczy. Warto mieć na oku uczonego doktora Bauersteina. Nie dostrzegłeś innych niedociągnięć rozprawy? Zapytałem nie bez zjadliwej ironii. Mon ami, odrzekł z powagą, jeżeli ludzie nie mówią prawdy, miej się na baczności pod każdym względem. Podczas dzisiejszej rozprawy tylko jedna osoba, najwyżej dwie, zeznawały szczerze, bez wykrętów i osłonek. Co ty pleciesz, Poirot? Nie chodzi o Lawrence'a ani o panią Cavendish, ale przecież John i panna Howard ci nie taili niczego. Obydwoje, mój drogi. Jedno z pewnością, lecz obydwoje. Zdziwiłem się niemile. Panna Howard nie powiedziała nic ważnego, lecz zeznawała tak śmiało i po prostu, że kwestionowania jej słów nie brałem pod uwagę. Mimo to jednak ufałem bystrości sądów Poirota, z wyjątkiem wypadków, kiedy, jak to określiłem, był diabelnie uparty. Naprawdę tak sądzisz? Panna Howard wydawała mi się zawsze osobą uczciwą, czasami aż krępująco uczciwą, powiedziałem.
Poirot spojrzał na mnie z uśmiechem, którego sensu nie potrafiłem zgłębić. Odniosłem wrażenie, że chciał mi odpowiedzieć, lecz zrezygnował. Podobnie Cynthia Medek nie ma w sobie cienia obłudy, dorzuciłem. Zgoda, ale to dziwne, że nie słyszała upadku stolika nocnego. Spała w sąsiednim pokoju. Pani Cavendish twierdzi, że zaniepokoił ją hałas, chociaż była w przeciwległym skrzydle domu. Cóż, to młoda dziewczyna ma twardy sen. Rzeczywiście. Musi być rekordowym śpiochem. Nie podobał mi się ton Poirota, ale w tej chwili rozległo się potężne kołatanie do drzwi. Wyjrzeliśmy oknem i zobaczyliśmy oczekujących przed domem detektywów. Poirot sięgnął po kapelusz, energicznie podkręcił wąsa, strzepnął z rękawa urojony pyłek i przepuściwszy mnie przodem, zszedł po schodach. Następnie ruszyliśmy w czwórkę do Styles Court. Pojawienie się przedstawicieli Scotland Yardu wywarło tam wstrząsające wrażenie. Szczególnie zdenerwowany był John, chociaż po werdykcie ławy przysięgłych musiał zdawać sobie sprawę, że taka wizyta stanowi tylko kwestię czasu. Ale ingerencja policji uprzytomniła mu bolesną prawdę dobitniej niż cokolwiek innego. Po drodze mój przyjaciel szeptem konferował z Jeppem. Inspektor poprosił, aby wszyscy domownicy oprócz służby zebrali się w salonie. Wiedziałem, co to znaczy. Herkules Poirot chciał dowieść słuszności swoich przechwałek. Nie byłem dobrej myśli. Mały Belg miał zapewne powody, by wierzyć w niewinność Ingletopa. Jednakże człowiek pokroju Summerhaya nie mógł obejść się bez konkretnych dowodów, a osobiście wątpiłem, czy takie dowody istnieją. Niebawem zebraliśmy się wszyscy w salonie. Jebb zamknął drzwi, Poirot, jak zawsze uprzejmy, rozstawił krzesła. Detektywi stali się ośrodkiem zainteresowania, bo jak mi się wydaje, dopiero teraz domownicy uświadomili sobie, że cała historia nie jest koszmarnym snem, lecz rzeczywistością. Czytywaliśmy o takich sprawach. Dziś mieliśmy zostać aktorami dramatu. Jutro codzienna prasa w całej Anglii zamieści soczyste nagłówki. Zagadkowa tragedia w Essex. Otrucie bogatej starszej damy. Na szpalty trafią fotografie Styles, migawkowe zdjęcia krewnych wychodzących z rozprawy. Miejscowy fotograf nie próżnował. O podobnych wydarzeniach czyta się setki razy. Z reguły jednak przytrafiają się one innym, nie nam. Obecnie morderstwo popełniono w naszym domu. Przed sobą mieliśmy przedstawicieli władz prowadzących śledztwo. Dobrze znane, gładkie frazesy wirowały w moich myślach do czasu, gdy Poirot zagaił zebranie. Wszyscy byli chyba zaskoczeni, że to on, a nie jeden z policyjnych detektywów, pierwszy przejawił inicjatywę. Mesdames i messieurs, rozpoczął, kłaniając się niby ważna osobistość, która ma wygłosić odczyt.
Prosiłem państwa o pofatygowanie się tutaj w konkretnym celu, związanym z osobą pana Alfreda Ingletopa. Wdowiec siedział sam. Mam wrażenie, że wszyscy odsuwali się od niego podświadomie. Na dźwięk swojego nazwiska drgnął. Proszę pana, zwrócił się Poirot wprost do niego. Ponury cień padł na ten dom. Cień morderstwa. Moja nieszczęśliwa żona, westchnął Inglethorpe. Biedna Emilia, to straszne. Zapewne nie zdaje pan sobie sprawy, jak straszne może to być dla pana, podjął z naciskiem mój przyjaciel, a gdy spostrzegł, że Inglethorpe zdaje się nie rozumieć, dodał. Stoi pan wobec groźnego niebezpieczeństwa. Dwaj detektywi zdradzili pewne zaniepokojenie. Wydawało mi się, że na usta Summerhaya ciśnie się formuła urzędowego ostrzeżenia. Wszystko, co powie pan, od tej chwili może być wykorzystane przeciwko panu. Czy teraz pan zrozumiał? Podjął Poirot spokojnym tonem. Nie. Do czego pan zmierza? Do tego, że jest pan podejrzany o otrucie żony. Wszyscy zmartwieliśmy, gdy padło tak jasno sformułowane zdanie. Wielki Boże! Zawołał Inglethorpe, zrywając się z krzesła. Co za pomysł! Ja miałbym otruć moją najdroższą Emilię? Sądzę, ciągnął Poirot, mierząc wdowca przenikliwym wzrokiem, że nie uświadamia pan sobie, jak bardzo niekorzystne wrażenie wywarły pańskie zeznania podczas rozprawy. Panie Inglethorpe, czy po wszystkim, co usłyszał pan ode mnie, nadal odmawia pan odpowiedzi na pytanie, gdzie pan był w poniedziałek o 6 po południu? Alfred Inglethorpe jęknął głucho, opadł na krzesło i ukrył twarz w dłoniach. Poirot podszedł do niego. Niech pan odpowie, rzucił rozkazująco. Inglethorpe wyprostował się, jak gdyby z wysiłkiem, pokręcił głową wolno, bezradnie. Nie odpowie pan? Nie. Nie wierzę, by ktokolwiek śmiał oskarżyć mnie o taką potworność. Trudno, zaczął znów Poirot, jak gdyby powziął ważką decyzję. W takim razie ja pana wyręczę. Pan? Alfred Inglethorpe zerwał się znowu. Jakim cudem? Nie wie pan przecież... Poirot zwrócił się do nas. Madame i monsieur, słuchajcie. Ja, Herkules Poirot, twierdzę stanowczo, że ktoś, kto w ubiegły poniedziałek około 6 po południu wszedł do apteki w Styles i kupił strychninę, nie był Alfredem Ingletopem. W tym czasie pan Inglethorpe odprowadzał panią Raikes z sąsiedniej farmy do domu.
Mogę przedstawić 5 świadków, którzy zeznają pod przysięgą, że widzieli ich razem o 6:00 albo krótko po 6:00. Jak państwu wiadomo, farma Rakesów leży co najmniej o 2,5 mili od osady Styles. Kwestia alibi nie nastręcza wątpliwości.